Sobota, 12 dzień września 2020 roku i hit kolejki trzeciej ligi grupy pierwszej Sokół Aleksandrów na stadionie imienia Włodzimierza Smolarka zmierzy się ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Tym razem również dobrze spisali się obrońcy, przejmuje piłkę Pecyna. Pecyna uderza z daleka, Pecyna, ale broni Mateusz Prus. Rożny wykonywany przez Dominika Pecynę. Pecyna, Pecyna i teraz szansa dla Sokoła Aleksandrów niewykorzystana. Szymon Sołtysiński był najbliżej strzelenia gola Świtu Nowy Dwór Mazowiecki. Bezpośrednio strzał tutaj Michała Drewnowskiego. Arkadiusz Ciach jeszcze utrzymuje się przy piłce, zagranie na prawą stronę boiska i dośrodkowanie, mamy rzut karny. Tutaj prawdopodobnie piłka odbiła się od ręki Tomasza Bogołębskiego. Tomek znajdował się w polu karnym. I teraz Arkadiusz Ciach stanie przed szansą zdobycia pierwszego gola w tym meczu, ale pamiętajmy, że w bramce jest jeszcze Bartosz Kaniecki, który w Łowiczu obronił rzut karny. No zobaczymy, jak teraz będzie wyglądać sytuacja Arkadiusz Ciach kontra Bartosz Kaniecki i zobaczymy, czy będzie gol. Ciach, Ciach pewnie strzela gola. Świt Nowy Dwór Mazowiecki od 28 minuty prowadzi Sokołem Aleksandrów Łódzki.
Przemysław
No, Woźniczak w pole karne, Woźniczak wyskakuje tutaj, Sołtysiński ma już w pobliżu Gieragę, czy zdecyduje się wejść w pojedynek? Ciach z daleka, z daleka chciał zaskoczyć Bartosza Kanieckiego i pan Dawid Wiśniewski kończy pierwszą część meczu.
No tutaj
Wybijają piłkarze Świtu Nowy Dwór Mazowiecki ponownie Bogołębski. Bogołębski jednak świetna obrona i teraz strzał z daleka Jakuba Szarpaka. No ta piłka 2013, 4 występy, no natomiast no zapisał.
nie wleciała.
Ale bardzo piękna bramka, ależ gol na stadionie imienia Włodzimierza Smolarka w Aleksandrowie. Coś nieprawdopodobnego, drodzy Państwo. Bardzo ładny gol Damiana Nowackiego. Stadiony świata.
Ten tak naprawdę.
Stały fragment gry, bezpośredni strzał. Kaniecki wypuszcza piłkę. Teraz co za okazja, co za sytuacja Świtu Nowy Dwór Mazowiecki niewykorzystana. No dobrze powalczył tutaj Damian Nowacki, Bogołębski.
To tutaj
Bogołębski przyjął piłkę teraz. Takie zagranie na Faul. Faulował Przemysław Woźniczak. No właśnie, do takich błędów nie mogą doprowadzać tutaj zawodnicy Sokoła Aleksandrów Łódzki. Bardzo złe zagranie do Przemysława Woźniczaka, Tomka Bogołębskiego, ale Przemek ma już żółtą kartkę. No i teraz faulował. No zobaczymy, jaką decyzję podejmie sędzia główny, pan Dawid Wiśniewski. I tak, Przemysław Woźniczak ukarany drugą żółtą kartką, w konsekwencji opuszcza boisko. Teraz zagranie w pole karne wychodzi Bartosz Kaniecki, pewnie wybija piłkę. Teraz już tutaj piłkarze Sokoła będą musieli bardzo czujnie, bardzo uważać w tym polu karnym i przed polem karnym, aby tutaj nie doprowadzić do straty bramki, ale Kaniecki ponownie łapie piłkę. Takie interwencje budują bramkarza, budują i powodują, że jest pewniejszy. Teraz Dziuba, Dziuba, jednak no tutaj Kacper Dziuba za mocno wypuścił piłkę. Ten mecz pomiędzy Świtem a Sokołem Aleksandrów. I tak się stało. Sokół Aleksandrów remisuje ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki w Aleksandrowie Łódzkim 1-1. Także nikt nie wygrał, nikt nie przegrał. Punkty zostały podzielone. Ja dziękuję za dziś, dziękuję za uwagę.
Mecz na pewno był specyficzny, bo gdzieś tam uważam w początku mieliśmy inicjatywę, prowadziliśmy grę, stworzyliśmy kilka sytuacji. Tutaj nasza najlepsza była po stałym fragmencie gry, gdzie Szymon Sołtysiński z piątego metra przyniósł piłkę nad bramką. Potem, nie chcę powiedzieć przypadkowa bramka, ale bramka, na którą no, my bardzo mocno sobie zapracowaliśmy, żeby sobie sami ją strzelić, bo prowadzimy akcję, jesteśmy na połowie przeciwnika, bramkarz szybko po chwycie wznawia długim podaniem, jest nas trzech zawodników blisko piłki, mimo tego napastnik drużyny gości się utrzymuje, zagrywa podanie, rzut karny. No tutaj nie chcę dyskutować, czy on był, czy nie, czy ta ręka była w polu karnym, czy też nie była, no bo sędzia gwiznął, więc karny był. I gdzieś tam ta nasza gra stała się mniej płynna w pierwszej części spotkania. Na drugą połowę uważam, wychodzimy bardzo dobrze. Początek jest zdecydowanie nasz, co udokumentowaliśmy bramką Damiana Nowackiego, zresztą bardzo ładną, po dobrej akcji całej drużyny. I tak jak powiedziałeś, no kartka na pewno nam nie pomogła. No, nigdy kartka czerwona nie pomaga, no bo zespół grał jednego zawodnika mniej, ale to też gdzieś tam pokazuje charakter drużyny, pokazuje też mentalność zawodników, że utrzymaliśmy ten wynik, a mimo tego, że graliśmy w 10, stworzyliśmy dwie, trzy naprawdę dobre sytuacje bramkowe. Myślę, że remis nikogo nie krzywdzi tutaj z tych drużyn. Graliśmy z dobrym zespołem, no tak jak widzieliśmy, Świt w swoich szeregach ma wielu doświadczonych piłkarzy i no nawet jego ostatnie transfery to byli zawodnicy, którzy gdzieś tam wcześniej grali w pierwszej lidze, wcześniej, w zeszłym sezonie, także nie mamy się tutaj na pewno czego wstydzić. Dobra praca została wykonana przez zespół i już skupiamy się na tym, co będzie nas czekało w Elblągu.